Wczoraj był live, ale po dwudziestej trzeciej, więc dzisiaj zrobiłem tak wcześniej. No z racji, że mi się nudzi, nie mam co bardzo co robić, nie mam co z sobą zrobić, więc live taki powstał. Tu wam pokażę konika Drastika, nad którym pracowałem. Znaczy nie pracowałem dzisiaj, ale no ogólnie. Ogon mi wczoraj sklejałem, bo się trochę nadłamał. Będę ten ogon trochę poprawiać też swoją drogą. Wczoraj V I P pokazywałem na live'ie. Pokazywałem też nowego brejerka, który już się zadomowił u mnie. Miałem wyjść ze smykami na nagrywki, ale końcowo wyszło tak, że nie poszłem, bo nie chciało mi się, po prostu nie miałem w ogóle na nic chęci. Cały dzień siedziałem na fotelu i tak. Witam pierwszą osobę na live'ie. Zaraz wracam, tylko porozsyłam live'a na grupy, więc moment. Okej, witam ponownie. Porozsyłałem live'a na wszystkie grupy. I tak, tak to wygląda, słuchajcie. Nie wiem co robić, więc tego live'a sobie um, zacząłem. Ciekawe, czy ktoś dołączy w ogóle, bo wczoraj były tylko chyba dwie osoby i Inferno. Czyli łącznie trzy. No ale głównie to Inferno pisał na tym czacie. Tak za bardzo zainteresowania nie było. Nie wiem, to może były trzy cztery osoby potem, nie? A pewnie dlatego, że była już późna godzina. Chociaż raz jak robiłem live'a, to było bodajże sześćdziesiąt osób, a była piąta rano, więc czwarta, piąta, coś takiego, więc ciekawie. No i czekam, aż ktoś dołączy. Już prawie dwie minuty trwa live. Jest taki sam kadr jak wczoraj, bo nie wiem. Witam pierwszą osobę na live. Jest taki sam kadr, bo nie wiem, na co mogę go ustawić, tak szczerze. Lucjan, witam na live. Zapraszam do zadawania pytanek i do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i komentarza, jeśli podoba Ci się moja twórczość. <clears throat> I ogólnie zachęcam Was do subskrybowania kanału, zostawienia łapek w górę, komentowania, bo to jest dla mnie znak, że chcecie tych filmów więcej, że podoba Wam się moja twórczość i tak dalej. No. Smyki sobie z półek pościągałem, bo właśnie miałem iść na nagrywki dzisiaj, ale wyszło końcowo tak, że nie poszłem. Witam zwierzakowe, zwierzakowe love na live, witam serdecznie na live. Wybaczcie za krzyki w tle. Dzieci się tam bawią, więc tak. Witam wszystkich, witam wszystkie nowe osobki na live.
Zaraz sobie może odpalę live'a na laptopie, bo nie wiem, czy wszystko mi pokazuje to, co ma pokazywać. Bo ostatnim razem, jak robiłem live'a na telefonie, to część pytań mi pokazywała, a część nie, więc ja sobie odpalę. Możecie mi napisać na czacie, czy, czy wszystko czytam, bo mi na telefonie pokazuje tylko ale koniów. Eee, dziękuję. No, dziękuję. Realna Creation Live. Ja sobie zaraz zobaczę na laptopie, czy wszystkie pytanka na pewno mi pokazuje, bo nie jestem pewny. Co sądzisz o medycynie? Nie wiem, o co pytać. No myślę, że medycyna się ogólnie na świecie się rozrasta i duży plus dla wszelkich lekarzy i tak dalej. No. Pogadałbym z wami o polityce, ale tu są dość młode osoby i nie chcę kanału z konikami mieszać w politykę. Mam drugi kanał, tam prawdopodobnie będę poruszać tematy polityki, chociaż przyznam wam się, że zacząłem pracować nad filmem o Jellyfruicie. Jeśli ktoś kojarzy Jellyfruicik, taka postać w internecie. No i będę o nim film robił, o jego upadku i w ogóle witam nowo w live'ie. Medycyna to zarobkowa korporacja, Realna Creation pisze. No. Ciekawie. Ja zaraz sobie na laptopie zobaczę, czy wszystkie pytanka na pewno pokazuję, a wy możecie też coś tam od siebie mm, pisać. Więc momencik. dwanaście procent mam, więc zaraz sobie yy, podłączę powerbanka. Dzień dobry, witam Kornelia Live, witam serdecznie. Cicho słychać? No możecie mnie podgłośnić, ja będę starał się mówić głośniej, żeby mnie było lepiej słychać. A więc dajcie znać, czy lepiej. Nie wiem, co pisać. Wszystko, wiesz, obojętnie jakieś pytanka w ogóle, nie wiem, jesteście czegoś ciekawi, to zapytajcie mnie. Macie teraz okazję. Te live'y nie są często. Te konie są na sprzedaż? E, nie, nie, te nie, ale mam kilka modeli na sprzedaż. W sensie niektóre z tych są, ale nie wszystkie, nie? Na przykład, czekaj, pokażę ci. Na przykład ten ogierek Tinker jest na sprzedaż z kolekty. Albo nie wiem, co jest tu, co jest tu jeszcze na sprzedaż. Hmm, jest, jest Caklacz Norika na sprzedaż. Wszystko jest na mojej Vinted Tornado dwa cztery cztery. Jest tam dużo. Kojarzysz gry Star Stable Online? Jak najbardziej grałem w Star Stable. Znaczy grałem w Star, Star Stable, ale nie jakby regularnie. Na moim kanale są chyba dwa live z tej gry. W dodatku na moim drugim kanale, Marcepankowy chyba, Jest tam e, chyba też film właśnie dotyczący tej gry. A jeśli to nie tajemnica, to co ci odwaliło, że konie zbierasz? Czekajcie. Hmm.
Wiesz co? Pytanie, co ci... Okej, widzę, że mam pytanka na laptopie, więcej tych pytanek, więc momencik. Ale koniec. Cicho słychać, nie wiem co wpisać, tak jest. Dobra. Eee, dobra, mam pytanka. Co do modeli, to nie sądzę, że mi coś odwaliło. To po prostu mam takie hobby, nie wiem, zbieram modele. Hobby jak każde inne, słuchajcie, więc no. Tyle z mojej strony w tej sprawie. Hejka, przepraszam za to, że nie było. Nic nie szkodzi. E, słuchajcie, to nie jest Julia C. To jest... Czekaj, zobaczę zaraz. Zaraz wam powiem. Mi brakuje dwa z końca do konia. Słuchajcie, to nie jest, to nie jest Julia C, tylko to jest osoba, która się jakby... No nie tyle co podszywa, bo mam w opisie, że jest inną Julią, ale jest to osoba, która ukradła, ukradła profilowi Julii C i to nie jest prawdziwa Julia C, słuchajcie. Możecie sobie wejść w profil i zobaczycie. Miałem nagrać o tym dzisiaj shortsa. To fake, dokładnie, to jest fake. To jest e, fejkowe konto e, i ktoś właśnie ukradł profilowe Julii C. E, zaraz wam to mogę pokazać na, na laptopie, czekajcie. Odłączę sobie coś tylko. Zobaczcie. Fejkowe konto. Czekajcie, usunę tylko coś. Moment. No, szkoda, szkoda. Julia to jest teraz zajęta, wiecie. Zobaczcie. Nie, jeszcze raz, czekajcie. Zaraz wam pokażę. Niestety, ale fake konto. Ktoś, jakaś młoda osoba. Zobaczcie. Nie wiem, czy widać, widzicie? Inne profilowe totalnie, w sensie, no tutaj jakiś film jest, jakieś zdjęcie w tle, ale to nie jest Julia C. Tu macie opis, możecie sobie screena zrobić, jak chcecie. Nie wiem, czy wyostrzy. O, możecie sobie screena zrobić. No, tyle ode mnie. Moja historia z modelami się zaczęła w Julii C. O, bardzo fajnie. U mnie na wsi w Bułgarii każdego roku jest Todorow Den. Zbierają się Bułgary z końmi i robią wyścigi, zawody typu koń, który koń silniejszy. O, bardzo ciekawie. Co do, co do silnych koni, to mamy tutaj na przykład takiego ogiera bercańskiego, koń pociągowy, który myślę, że mógłby wystartować w takiej dyscyplinie sportowej. Dobra. Więc będę sobie, będę sobie czyta, pytanka czytał z czatu na laptopie. Ehm, dobra. Jeszcze jeden sub, słuchajcie, i będziemy mieli sześćset subskrypcji na kanale ponownie, bo było, wcześniej było, ale upadło. Ten chyba ktoś mnie odsubskrybował jeden raz i spadło, ale tak. Te fryzyjskie, czarne, wielkie są niesamowite. Tu mam dużo koni. Jestem, w ogóle jestem ogromnym fanem koni fryzyjskich.
Zapomniałem, co chciałem napisać, ach to moja pamięć. Nie szkodzi, przypomnieć się. W ogóle, nie wiem, dajcie mi znać, czy wy żyjecie, bo mam, pokazuje mi, że są dwie osoby, on teraz dwie osoby, przed chwilą pokazywał zero osób, a pisaliście, więc dziwne. Co do koni fryzyjskich, to jestem ogromnym fanem koni fryzyjskich. Tu mamy na przykład pierwszy rząd koni fryzyjskich, drugi koń, drugi rząd koni fryzyjskich i trzeci rząd koni fryzyjskich. Jeszcze mam drugą półkę z koniami fryzyjskimi, więc słuchajcie, mega. Mam w planach sobie takiego konia kupić, jak remont skończy, jak remont skończy siedliska. To powodzenia w remoncie. Powodzenia w remoncie. Ja wam napiszę moją nazwę na Vinted. Napisałem wam moją nazwę na Vinted i jak ktoś chce, to może sobie tam zobaczyć koniki czy cokolwiek innego. No i tak to wygląda, słuchajcie. Czemu zaczynasz się na rasach koni? Nie rozumiem twojego pytania. W sensie początku pytania nie rozumiem. Czy znasz się na rasach koni? Czy znasz się na rasach koni, o to ci chodziło? Bo nie jestem pewny. Nie jestem pewny, co miałeś na myśli. Okej. Okay. Dobra. Napisz mi, czy o to ci chodziło, bo nie jestem pewny. Dobra, może to odepnę już. Tego Vinted i dam wam coś innego. Dobra, kupiłem. Ale jak ktoś chce, to może sobie tam właśnie zajrzeć do mojego Vinted. Ja zawsze dodaję gratisy. Dodaję zawsze jakiś upominek, liścik i w ogóle. Więc tak. W opisie macie regulamin co do live'a. Mogę wam go tutaj wysłać. Zaraz go wam wyślę na czat. No literki zjadło. Dobra. Tu macie y, regulamin live'a. Y, dobra, literki zjadło, ok. W Anglii są w modzie takie duże konie przepychowe. Pociągowe chyba, nie przepychowe. W Polsce, mówi, w Polsce mówimy na, te, na takie konie właśnie dosadne, które mają masę, konie pociągowe. Czyli znasz się na rasach koni miało być... A, okej. Okay. E, wiesz co? Niby tak, ale nie mam takiej wiedzy, jakby coś tam wiem, ale No, z jakimiś tam ograniczeniami. Jakoś się nie, nie zagłębiałem bardzo w temat na przykład ile, ile żył najdłuższy koń fryzyjski, nie? Ale wiem, że tam konie chyba żyją do dwudziestu lat. Klacz ma chyba trzydzieści sześć zębów, a ogier czterdzieści dwa z tego co pamiętam. Takie podstawowe rzeczy mniej więcej kojarzę. Przypomnij mi w randomowych momencie z mojego życia. Przypomnij mi się w randomowym momencie z mojego życia. A raz zapomniałam imienia dla zwierzaka. Pamiętałam, że jest to stokrotka po angielsku, ale imienia nie pamiętam, nie mogłam sobie przypomnieć. O, no ja zawsze, ja zawsze na przykład jak nie jestem jakiegoś słowa pewny, to sobie na przykład wpisuję w tłumacz, mm, jak nie jest to polskie słowo, i na przykład sobie jakoś przekręcam te słowa, wyrazy i na przykład mam jakieś imię dla konia, na przykład, nie wiem, Agnes, nie? Taki przykład. No. Tak w ogóle, nie wiem, czy widzieliście mój najnowszy film, znaczy najnowszy, był najnowszy Dzień Wagarowicza. Musiałem go niestety usunąć, ale będzie ponownie wstawiony na kanale, tylko musiałem troszkę zmienić scenariusz niestety. Ale będzie, będzie można sobie go obejrzeć jeszcze raz. Tylko musicie mi dać trochę czasu, aż go troszkę przemontuję, bo muszę tam kilka y, zdań zmienić. W sensie kontekst tych zdań. Niestety. Dobra. Napiszcie mi tam, czy żyjecie, czy, czy jak, bo widzę, że są że jest pięć osób, a tylko dwie osoby są na czacie aktywne. I w ogóle zauważyłem, że mi tak aktywność strasznie na, na live'ach spada, bo zawsze było tyle osób, nie? A teraz, nie wiem, no dwie, trzy osoby są. Trochę szkoda, martwi mnie to trochę. Bo zawsze tych osób było właśnie bardzo dużo, była ta aktywność na czacie, a teraz jest, nie wiem, jedna osoba, trzy osoby. I mniej więcej, mniej więcej tyle tych osób jest zazwyczaj. Wczoraj byłem na live'ie u Maxa X Masona, taki youtuber S S O. Tak, kojarzę, znam, znam, oglądam czasami. I prawie zawału dostał, bo mu jedna osoba wysłała sto pięćdziesiąt złotych. Jezu, dużo. Ile masz koni wszystkich? Wszystkich nie mam pojęcia. Nie wiem, może dwieście, może trzysta, może czterysta. Nie no, tak myślę, że trzysta dwadzieścia pięć, coś koło tego. Do czterystu maksymalnie. Nie liczyłem, ale jakbym nagrywał film z kolekcją, to pewnie nagram. W sensie napiszę, ile mam tam wszystkich modeli koni. Z możliwe, że z podziałami na skalę w zależności jak będziecie chcieli. A co to ciebie, Zwierzokoło Love, to chcę sobie też donaty, w sensie udos- m-, mm, włączyć możliwość donatowania mnie, czyli na przykład, nie wiem, będzie można mi wysłać tam, nie wiem, donata, nie? I załóżmy, że te donaty będą szły na kanał, na materiały, na customy, żebym mógł się w tym rozwijać, nie? I te dla was pracę coraz lepsze tworzyć do filmów, bo na przykład e, aparatu nie mam, taki aparat połączony z kamerą, a gdyby na przykład się udało na niego uzbierać właśnie z donate'ów, to byłoby tak naprawdę dzięki wam. I dzięki wam te filmy byłyby lepszej jakości w ogóle. Tylko że nie, nie ogarniam jeszcze tych wszystkich donate'ów i w ogóle, więc na razie mogę sobie tak... Jezu, koniec padł. Na razie mogę sobie tak pokazać, a może się wkrótce niebawem coś zmieni, zobaczymy. Jeździłeś kiedyś na łyżwach, rolkach albo wrotkach? Kiedyś próbowałem jeździć na rolkach, ale mi się nie udawało totalnie. W tym roku jeździłem na łyżwach pierwszy raz. Chyba w... Czekajcie, idę po powerbanka. Zaraz wracam, pójdę po powerbanka i zaraz się na to pytanko odpowiem. Momencik. <clears throat> Dobra, jestem. Podłączam sobie już powerbanka. Co to za powiadomienia mi przychodzą? Dobra. Ale mam telefon gorący cztery procent, słuchajcie, lipa, lipa. No, odpowiadam na twoje pytanie, tu mamy powerbanka. To jeździłem na łyżwach w tym roku pierwszy raz w życiu. Dwa razy? Nie. No w sumie raz byłem, taki jeden wypad, nie? No i, i fajnie było, bardzo fajnie, spodobało mi się. Jestem po prostu fanem łyżw. Szkoda, że już nie można, bo jest y, ciepło i ten lód sto-, się stopił, ale mimo wszystko było bardzo fajnie i myślę, że za rok też się wybiorę. Na początku, co prawda, było mi tam mm, niekomfortowo, bo nie mogłem się w ogóle na lodzie utrzymać, musiałem się barierek ciągle trzymać. Właściwie nie barierek, tylko takiej ścianki, nie? Ale potem zacząłem, no w sumie na początku też wjeżdżałem trochę w ludzi yy, przy tych barierkach, bo oni też stali. Nie wiem, czy się uczyli, czy co. W nich też wjeżdżałem, ale potem zacząłem coś łapać i tak na sam koniec mm, byłem znajomą i znajoma mnie tak pociągnęła na ten lód, popchnęła mnie i ja zacząłem tak sunąć jak łabo, jak łabędź. Muszę kończyć, pa. Okej, papa. No i zacząłem tak po tych, po tym lodzie tak szybować pięknie. I mi się to spodobało. I od tamtej pory już tak potrafię normalnie jakby jeździć z równowagą, nie? Nabrałem tej równowagi. Ale najważniejsze, żeby się nie poddawać i żeby próbować do skutku. I na początku nie wychodziło, a potem dopiero za którymś tam razem zacząłem to łapać, więc tak. W ogóle dajcie znać na czacie, bo widzę, że są dwie osóbki, czy chcielibyście powrót serii, gdzie komentuję seriale innych twórców?
Odcinki, seriale i tak dalej. Bo nie wiem, czy byście chcieli, chcieli powrót do tej serii. Był jeden odcinek z tej serii. Możliwe, że będzie więcej, tylko właśnie w zale- w zależności, czy byście chcieli taki um, film. Bo ja go nagrywałem na laptopie i tak. Cztery osobki, witam serdecznie na live. Zapraszam do zadawania jakichś pytanek bądź coś tego typu. No. To ja czekam na pytanka i tak. Jedna osóbka. Kurde. Nie wiem, martwi mnie ta aktywność na live'ach, bo zauważyłem, że jest coraz mniej tych e, ludzi, słuchajcie. E, ta aktywność trochę mocno spada. Jakby niby na filmach jest ta aktywność, jeśli chodzi o wyświetlenia, ale w komentarzach już tak nie bardzo. Tak samo na live'ie, więc nie wiem, co się dzieje. Trochę lipa. No. Założyłem też, że tęsknicie za shortsami, bo zawsze pod shortsami było dużo jakby komentarzy i ogólnie była duża aktywność pod shortsami. Odkąd tych shortsów nie ma, to nie jest to aż tak... Mm, no nie ma aż takiej aktywności, nie? Od tamtej pory. Więc myślę, że po prostu sobie powrócę z, z shortsami, tak jak wcześniej, bo... no bo szkoda, nie? I też lubię je sobie, bo to jest taki krótki, luźny filmik. Zmontuję shortsa i wstawiam, nie? Wy macie film, ja, ja mam przy okazji odhaczone, że na przykład, nie wiem, nagrałem tam, w sensie, że wrzuciłem już jeden film, nie? W ogóle zaraz na moim kanale będzie dwieście filmów, jest sto dziewięćdziesiąt dwa filmy są. Czekaj, napiszę. Dobra, nie napiszę. Ale tak. sto dziewięćdziesiąt dwa filmy, słuchajcie, więc niedługo będzie dwieście. Super. E, nie, Boże. W ogóle pomyliłem się, bo ja tam mówiłem, że będzie zaraz sześćset subskrypcji, nie sześćset, tylko pięćset sześćdziesiąt, więc pomyłka moja. Ile masz modeli wszystkich? Już odpowiadałem na to pytanko, mam pra- prawdopodobnie około trzysta dwadzieścia pięć modeli. trzysta dwadzieścia pięć modeli. I sto dziewięćdziesiąt dwa filmy. Więc tak, jak będę sobie kiedyś tego live'a oglądał, to sobie będę wspominał wspominki takie, że o, wtedy było, nie wiem, sto dziewięćdziesiąt dwa, e, dwa filmy, nie? W ten sposób. I z modelami tak samo. Bo kto wie, może kiedyś tę kolekcję może, może zredukuję, żeby była mniejsza, a może się powiększy, nie? Nigdy nic nie, nigdy nie wiadomo. Zobaczymy, co, co czas pokaże.
No i tak to wygląda, słuchajcie. Nie wiem, co mam, co wam mogę tutaj opowiadać. Może rzucić jakiś temat do rozmów. No i zero osób. Nie wiem, może zaraz tego live'a zakończę, bo widzę, że nie ma aktywności w ogóle. A jak ja tak gadam, to też trochę nudno, nie? Nie wiem, może zrobię posta z, z tym, że będzie live. Będę uprzedzał was, bardzo dużo masz koni. Dziękuję. E, może będę wrzucał jakiegoś posta z uprzedzeniem, że nie wiem, będzie live, nie? Bo jeśli, ma, jeśli tak ma to wyglądać jak teraz, to trochę przyznam szczerze, że mi się odechciewa. No bo jak ja mam sobie dogadać, a nikt nawet mnie nie słucha, no to wiecie, tak średnio, średnio. W ogóle dostałem nowe zlecenie od Nika na customa. Będzie to klacz arabska. Ten mold klaczy arabskiej, tylko że on tam kupił e, taką oryginalną, nie, to jest custom akurat Drastic, ale oryginalna ma e, warkoczyki w grzywie i kupił wersję, tą wersję myszatą. Będzie też unpacking na kanale. Będę ją malować na maść mm, siwą kareczkę na zamówienie. Bez przeróbek, więc tak, będzie odcinek prawdopodobnie, bo zauważyłem, że zrobiłem niedawno taką ankietę na jaki, jaki film byście najbardziej, jaką serię filmów najbardziej byście chcieli na kanale i z ankiety wyszło, że największy popyt jest na filmy z malowania modeli koni. Było tam dwadzieścia trzy, nie, trzydzieści dwa procent. Na film z kolekcją było dwadzieścia trzy procent. Na odcinek serialu też dwadzieścia trzy procent i na film z modelami koni też dwadzieścia trzy procent. Malowanie modelu wygrało, więc malowanie modelu będzie najbliżej. Znaczy postaram się, żeby było. Czy mi wyjdzie? Zobaczymy. Bo już raz taki odcinek nagrywałem z Hektorem, z koniem fryzyjskim. Ten ogierek, Karo dereszowaty yy, właśnie z Mojo. No, będę go prawdopodobnie zmywał i malował od nowa, bo po nie, przy nim popełniłem taki straszny błąd, gdzie początkujący zazwyczaj go robią. Mm, chociaż malowałem go dość dawno, kilka miesięcy temu. Który model koni jest najstarszy? Z kolekcji najstarszym modelem jest klacz y, Folblut. Prawdopodobnie najstarsza. Ona mi się wydaje przynajmniej. Czekaj, zaraz sobie porównam. Bo mam tutaj dwa najstarsze z lat dziewięćdziesiątych. Tu mamy klacz angielską Folblut z Schleich z roku <sighs> dziewięćdziesiątego którego? Nie piszę, ona jest chyba dziewięćdziesiątego drugiego. A inne stare modele tutaj mamy na przykład klacz angloarabską z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Też bardzo stara. I tu ktoś, znaczy nie ktoś, tylko model, ona jest z dwa tysiące pierwszego roku. Klacz angloarabska z firmy Schleich. E, zaraz zobaczymy jeszcze fryza, bo ten fryz też jest dość stary i on jest z roku dziewięćdziesiątego trzeciego, nie. Czekaj, który to jest? I to jest z dziewięćdziesiątego ósmego roku wałek fryzyjski z firmy e, Schleich. Więc tak to wygląda, słuchajcie. W ogóle niedawno zacząłem przerabiać model konia, znaczy przerabiać, odciąłem mu szyjkę i głowę. Tutaj mam już jednego tam. Tu mam jednego. Tu jest drugi z wymianki, z wymianki tam on, on występował w ogóle w odcinku z Verdadesem, jak otwierałem, i to jest ten model właśnie. Tu jest jego głowa, będę mu robić prostą szyję i nie wiem, zobaczymy jeszcze. Ale na pewno mu tą szyję odetnę i wyrzeźbię od nowa. Możliwe, że będzie w innej pozie. W sensie głowa będzie w innej pozie. Yy, tfu, nie głowa, tylko szyja. Inaczej skierowana. Na przykład tutaj mamy fiorda z kolekty, który jest przerobiony przeze mnie. Robiłem mu nową szyję, trochę mu brzuch poprawiłem, lekko nogi i będzie miał nowy ogon. W ogóle moja pierwsza szyja, jestem z niej bardzo, ale to bardzo dumny, zadowolony. No, i prawdopodobnie zaraz będziemy kończyć live'a, bo nie ma, jak mówiłem, aktywności. I tu jeszcze taki drastic swoją drogą, taki fantazy. Te szaty będę jeszcze trochę poprawiał prawdopodobnie i tu ma ten róg. Jest garbonosem, ma takie włosie. Mało osób na live dzisiaj jest. No, mało osób jest dzisiaj, no. Masz rację. Chociaż może to, może to dlatego, że ja dawno tych live'ów nie robiłem i może ludzie zapomnieli trochę o tym, nie? Albo po prostu po dwudziestej pierwszej będzie większa aktywność, nie mam pojęcia. Ale wiem, że teraz jest tych ludzi dość malutko. A zazwyczaj właśnie w tych godzinach te live'y robiłem, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że ta aktywność się z czasem mm, powiększy, bo live, ostatni live dziewiętnaście godzin temu był, ale jeszcze przed nim, bo to jest drugi live taki z niedawna. Ostatni live taki dawno, dawno był miesiąc temu, nie? I tak miesiąc, miesiąc, dwa miesiące temu, trzy miesiące temu była ta fajna aktywność. Yy, jak malowałem koniki i nie tylko. Ale no stało się jak się stało i ta aktywność zmalała niestety. Dlatego powracam do aktywności, będzie mi więcej i tak dalej.
No. Tak to wygląda. Jak macie jakieś pytanka, to piszcie śmiało. Ja tego live'a zaraz pewnie będę kończyć, bo no jest mało ludzi i no i bez sensu go tak prowadzić, nie? dwadzieścia siedem minut trwa. No wczoraj live trwał godzinkę, bo akurat wtedy gadałem z Inferno, ale no. Dobra, będziemy powoli kończyli tego live'a, więc dziękuję wszystkim za udział. Eee, będziemy kończyli już, widzę, że nowe osoby są. Kończymy live'a, bo nie ma aktywności. Więc dziękuję wszystkim za udział w live'ie. Eee, dobranoc, wszystkiego dobrego, miłego wieczoru i tak dalej, i tak dalej. Ja tego live'a kończę, prawdopodobnie będzie też jutro live, bo jutro będzie niedziela. Mm, tylko proszę was o tą aktywność, jeśli to oglądacie. No live są zazwyczaj od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej. Mm, no, no. Więc tyle ode mnie, dziękuję i cześć. Do następnego.